Przedstawiam kontroli to jest Kazimierz Żurek, przewodniczący komisji, Franciszek Furgał, członek komisji. Imię, nazwisko kierownika kontrolnej jednostki, pan Jan Sipior, burmistrz miasta i gminy Szczucin. Osoby udzielające wyjaśnień w czasie kontroli pani Barbara Łuszcz, sekretarz gminy. Okres objęty kontrolą od 1 stycznia 2011 do 31 grudnia 2011. Zakres kontroli. Analiza wniosków i zaleceń pokontrolnych kontroli zewnętrznych przeprowadzonych w roku 2011. Przebieg i wyniki kontroli i ustalenia. Pierwsze. Przedstawione dokumenty. Wykaz kontroli zewnętrznej w 2011 roku. Drugie. Oświadczenie burmistrza o wykazaniu wszystkich kontroli zewnętrznych odbytych w 2011 roku w przedłożonym wykazie kontroli zewnętrznych. Punkt trzeci. Książka kontroli numer 1714. Przedłożona książka kontroli posiada wpisy od 2011 roku, w której odnotowanych jest 4 kontrole. Punkt drugi, rzymski. Analiza protokołów pokontrolnych. W wykazie kontroli zewnętrznych w 2011 roku ukazano 10 kontroli, a przedłożono 11 protokołów pokontrolnych. Dodatkowo przedstawiono protokół kontroli Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Dąbrowie Tarnowskiej, Domu Kultury, przez co wykaz kontroli zewnętrznej w 2011 roku nie jest spójny z przedłożonym protokołami pokontrolnymi. Protokół numer 1. Kontrola ZUS w dniu 31 maja 2011 roku. A. Wnioski pokontrolne. W protokole stwierdzono niezasadne wydawanie gminnych środków finansowych na ubezpieczenie pracujących studentów. Urząd Miasta i Gminy w Szczucinie nieprawidłowo naliczył składki na Fundusz Pracy i Fundusz Gwarancyjnych Świadczeń Pracowniczych. Przez nieprawidłowe naliczenie składek narażono gminę na straty. W pozostałych zakresach kontroli nie stwierdzono nieprawidłowości. Według oświadczenia sekretarz pani Barbary Łuszcz brak było wystąpienia pokontrolnego. Brak informacji o wyżej wymienionej kontroli BIP. Punkt D. Brak obowiązku sporządzania pisemnych ustaleń naprawczych. E. Według oświadczenia pani skarbnik do rozliczeń wymienionych w wniosku w punkcie 2.1 a sporządzono stosowne korekty. Punkt drugi protokół numer 2. Kontrola Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 11 czerwca 2011 roku. A. Wnioski pokontrolne. Kontrolowano zespół szkół w Borkach, nie stwierdzono nieprawidłowości. Zespół szkolno-przedszkolny w Maniowie stwierdzono uchybienie w postaci braku powiadomienia komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej o terminie próbnej ewakuacji. Punkt trzeci. Zespół szkolno-przedszkolny w Słupcu. Stwierdzono nieprawidłowości w postaci braku uaktualnienia instrukcji bezpieczeństwa przeciwpożarowego. W punkcie czwartym. Publiczne przedszkole w Borkach nie stwierdzono nieprawidłowości. Według oświadczenia pani sekretarz gminy, kierownicy jednostek organizacyjnych podległych kontroli udzielili stosownych odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne. Punkt C. Brak informacji w BIP. Punkt D. Brak konieczności pisemnego ustalenia naprawczego. E. Wnioski pokontrolne zostały zrealizowane. Protokół numer 3. Kontrola Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 13 czerwca. Kontrolowano zespół szkolno-przedszkolny w Delastowicach. Stwierdzono nieprawidłowości w postaci braku atestu na drzwi w kotłowni. Zespół szkolno-przedszkolny w Skrzynce stwierdzono tylko uchybienia w postaci braku powiadomienia komendanta powiatowego PSP w Dąbrowie Tarnowskiej o terminie próbnej ewakuacji. 3. Gimnazjum w Radwanie nie stwierdzono nieprawidłowości. Według oświadczenia pani sekretarz gminy kierownicy jednostek organizacyjnych podległych kontroli udzielili stosownej odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne. Punkt C. Brak informacji w BIP. Punkt D. Brak konieczności pisemnego ustalenia naprawczego i E. Wnioski pokontrolne wyżej wymienionych w punktach 1-2 przyjęto do realizacji. Protokół numer 4. Kontrola Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 15 czerwca. Kontrolowano Szkoła Podstawowa w Zabrniu, stwierdzono nieprawidłowości. Formalne braki w instrukcji przeciwpożarowej w ostatnich 2 latach nie przeprowadzono próbnej ewakuacji. Punkt 2. Szkoła Podstawowa w Dąbrowicy, nie stwierdzono nieprawidłowości. Samorządowe Centrum Kultury i Bibliotek, stwierdzono nieprawidłowość. Opracowana instrukcja przeciwpożarowa na podstawie nieobowiązujących przepisów prawa oraz brak było daty sporządzenia instrukcji. Według oświadczenia pani sekretarz gminy, kierownicy jednostek organizacyjnych podległych kontroli udzielili stosownej odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne. Brak informacji w BIP. Ustne ustalenia naprawcze. Protokół numer 5. Kontrola Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej. Kontrolowano gimnazjum w Szczucinie, stwierdzono uchybienia w postaci braku powiadomienia komendanta powiatowego PSP w Dąbrowie Tarnowskiej o terminie próbnej ewakuacji. Szkoła podstawowa w Szczucinie, stwierdzono nieprawidłowości. Brak wyposażenia jednej szafki hydrantowej. Dwa przypadki wyposażenia i oznakowania przeciwpożarowego zgodnych z polską normą. Nie przedstawiono do wglądu dokumentacji potwierdzającej wykonanie przeglądu technicznego i czynności konserwacyjnych hydrantów. Nie przedstawiono do wglądu aktualnego protokołu badania instalacji odgromowej. Nie powiadomiono komendanta powiatowego PSP o terminie próbnej ewakuacji. Publiczne przedszkole nr 1 w Szczucinie. Stwierdzono nieprawidłowości. Brak w kuchni odpowiedniej gaśnicy, formalne braki instrukcji PPOŻ, drzwi nie posiadają atestu PPOŻ. Według oświadczenia pani sekretarz gminy, kierownicy jednostek organizacyjnych podległych kontroli udzieli stosownej odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne. Brak informacji w BIP. Na naradzie dyrektorów szkół pan burmistrz ustnie przekazał ustalenia naprawcze. Protokół numer 6. Kontrola Komendy Powiatowej Straży Pożarnej.
Z 17 czerwca Urząd Miasta i Gminy w Szczucinie, Plac Targowy, nie stwierdzono nieprawidłowości. Urząd Miasta i Gminy w Szczucinie, budynek urzędu, stwierdzono nieprawidłowości. Miejsce ustawienia oznakowania znakiem niezgodnym z polską normą, brak aktualizacji instrukcji PPOŻ, brak oznakowania miejsca usytuowania kurka głównego instalacji gazowej. Odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne zostały wysłane. Brak informacji w BIP. Wnioski pokontrolne zostały zrealizowane w ciągu 2 dni. Protokół 7. Małopolski Urząd Wojewódzki z dnia 18 lipca. Wnioski pokontrolne. Kontrola dotyczyła realizacji zadań OC i ochrony ludności za okres od stycznia 2001 do czerwca 2011. Nieprawidłowości. Nie ustalono zadań w zakresie ochrony cywilnej dla jednostek organizacyjnych na terenie gminy oraz nie prowadzono kontroli w wyżejnym zakresie. Nie przeprowadzono szkoleń kadry kierowniczej gminy oraz organów kierowania obroną cywilną. Odpowiedź na wystąpienia pokontrolne została wysłana w terminie. Brak informacji w BIP. Według oświadczeń pani sekretarz gminy odbyła się rozmowa z pracownikami odpowiedzialnymi za stany nadzwyczajne. Nie sporządzono pisemnych ustaleń naprawczych. Wnioski po kontroli wcześniejszej zrealizowano. Protokół nr 8 Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 19 lipca. Wnioski pokontrolne. Protokół z kontroli używania i utrzymania obiektu budowlanego w myśl przepisów prawa budowlanego. Nie wykonano zalecenia wymiany stolarki okiennej w przedszkolu w Szczucinie. Zalecono wymianę stolarki okiennej w przedszkolu w Szczucinie. Brak atestu na drzwi, brak przeglądu placu zabaw w przedszkolu w Szczucinie. Brak zabezpieczeń na huśtawkach i karuzeli. Brak stabilności siedzeń na huśtawkach. W piśmie dyrektora przedszkola w Szczucinie na wystąpienie pokontrolne brak jest informacji o realizacji zaleceń wymiany stolarki okiennej w przedszkolu, brak przeglądu placu zabaw w przedszkolu w Szczucinie, brak zabezpieczeń na huśtawkach i karuzeli. Brak stabilizacji siedzeń na huśtawkach. Brak informacji w BIP. Brak pisemnych ustaleń naprawczych. Według oświadczenia pani sekretarz gminy odbyła się rozmowa burmistrza z dyrektorem przedszkola w Szczucinie w przedmiotowej sprawie. Protokół numer 9 Starostwa Powiatowego w Dąbrowie Tarnowskiej. Wnioski pokontrolne. Kontrola miała dotyczyć protokołu z kontroli użytkowania i utrzymania obiektu budowlanego w myśl przepisów prawa budowlanego. Odstąpiono od kontroli po zapoznaniu się z protokołem kontroli tego samego zakresu działania przez Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie. Protokół numer 10 Małopolski Urząd Wojewódzki, wizyta monitorująca projekt SPOR z dnia 14 grudnia. Wnioski pokontrolne. Stwierdzono nieprawidłowości. Pierwsze. W regulaminowym miejscu brak odpowiedniego logo. 2. Brak sprawozdania za drugi kwartał w wersji elektronicznej. 3. Brak pisma o pozytywnej weryfikacji wniosku o płatności. 4. Rozbieżność pomiędzy wersją drugą wniosku a płatnością pośrednio znajdującą się w posiadaniu instytucji pośredniczącej, a wersją wniosku znajdującego się w Urzędzie Miasta i Gminy w Szczucinie.
Wersja piąta, wersja drugiego wniosku o płatność nie posiada stosownych parafek i podpisów. Brak informacji w BIP. Według oświadczenia pani sekretarz gminy odbyła się rozmowa burmistrza z pracownikiem w przedmiotowej sprawie. Według oświadczenia kierownika referatu inwestycji i zamówień publicznych wszystkie stwierdzone nieprawidłowości wymienione w punkcie 10.1 do 5 zostały usunięte lub zrealizowane zgodnie z zaleceniem zespołu kontrolującego. Wnioski po kontroli wcześniejszej zrealizowano. I ostatni protokół numer 11 Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 19 lipca. Wnioski pokontrolne. Protokół z kontroli używania i utrzymania obiektu budowlanego również przepisów prawa budowlanego. Nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości. Brak informacji w BIP. Zespół kontrolny przez sekretarz urzędu panią Barbarę Łuszcz poprosił w dniu 3 kwietnia o pisemną informację kierownikom kontrolowanych jednostek w sprawie stopnia realizacji zaleceń i wniosków pokontrolnych wymienionych w punktach i wymienione są tutaj punkty. Punkt trzeci, rzymski, ustalenia. Pierwsze. Książka kontroli zewnętrznej nie obrazuje wszystkich kontroli. Punkt drugi. Według oświadczenia inspektora do spraw kontroli pana Adama Wężowicza stanowisko kontroli wewnętrznej w gminie nie zarządza nieprawidłowościami, nie koordynuje informacjami o nieprawidłowościach stwierdzonych przez kontrole zewnętrzne. Punkt trzeci. Stanowisko kontroli wewnętrznej w gminie nie opracowuje informacji okresowych dotyczących przeprowadzonych kontroli zewnętrznych. Punkt 4. W piśmie dyrektora przedszkola w Szczucinie na wystąpienie pokontrolne brak jest informacji o realizacji i tu są wymienione zalecenia. W punkcie piątym. Brak spójności przedłożonych dokumentów, książka kontroli 4 kontrole z wykazem kontroli zewnętrznej 10 kontroli i protokołami pokontrolnymi 11 kontroli. 7. Nie stwierdzono nieterminowych odpowiedzi na wystąpienia pokontrolne jednostek kontroli zewnętrznej. 8. Brak wyników kontroli w Biuletynie Informacji Publicznej. 9. Większość wniosków z kontroli zewnętrznych jest zrealizowanych. Zespół kontroli nie uzyska informacji o realizacji wniosków Samorządowego Centrum Kultury w Szczucinie. 10. Nie wykonano zaleceń decyzji pokontrolnych. Pierwsze. Obudowanie klatki schodowej oraz wyposażenie w urządzenia służące zapobieganiu zadymienia w przedszkolu w Szczucinie, brak właściwej instrukcji PPOŻ w przedszkolu w Szczucinie, brak drzwi PPOŻ w przedszkolu w Szczucinie. I punkt 11. Według ustaleń zespołu kontrolującego wyniki kontroli zewnętrznych wpływają na podniesienie jakości pracy Urzędu Miasta i Gminy Szczucin. I punkt czwarty, rzymski, wnioski. Pierwsze. W książce kontroli odnotowywać wszystkie kontrole zewnętrzne z wpisem osoby kontrolującej. W punkcie drugim. Zapewnić dostęp do informacji publicznej, polegając na umieszczeniu na stronach Biuletynu Informacji Publicznej informacji o wynikach kontroli zewnętrznych i Komisji Rewizyjnej za okres od stycznia 2010 roku. 3. W Biuletynie Informacji Publicznej należy publikować dokumentację kontrolną obejmującą dokumentację przebiegu i efektu kontroli, b. Wystąpienia pokontrolne i stanowiska, c. Wnioski i opinie podmiotów przeprowadzających kontrolę. 4. Przy poważnych nieprawidłowościach stwierdzonych przez kontrolujących sporządzać pisemne ustalenia naprawcze.
W punkcie piątym. Ustalić sposób zarządzania nieprawidłowościami stwierdzonymi przez kontrolę zewnętrzną. 6. Pracownik na stanowisku kontroli wewnętrznej w gminie winien opracowywać okresowe informacje dotyczące przeprowadzonej kontroli zewnętrznej. 7. Dążyć do pełnej spójności przedkładanej do kontroli dokumentów. 8. Zobowiązać dyrektora Samorządowego Centrum Kultury w Szczucinie do przedłożenia informacji dotyczących realizacji zaleceń pokontrolnych. 9. Zrealizować decyzję o budowanie klatki schodowej oraz wyposażenie w urządzenia służące zapobieganiu zadymienia w przedszkolu w Szczucinie. Protokół sporządzono w trzech jednobrzmiących egzemplarzach i są podpisy członków komisji, kierownika i osób obecnych. Do tego protokołu na posiedzeniu komisji, kiedy przyjmowała komisja rewizyjna, jest wniesiona uwaga do protokołu z kontroli z dnia 2 i 4 i komisja rewizyjna na posiedzeniu w dniu 26 kwietnia po wysłuchaniu wystąpień wyjaśnień pani skarbnik Agnieszki Makuch postanowiła zmienić punkt 2.1e poprzez dopisanie słów, które skutkowały zwrotem nadpłaconych składek. Oto pełne brzmienie punktu 2.1e. Według oświadczenia pani skarbnik do rozliczeń wymienionych punktów punkt 2.1a sporządzono stosowne korekty, które skutkowały zwrotem nadpłaconych składek.
Dziękuję, panie przewodniczący.